Cześć, tu Lego World, dzisiaj zrobimy dla Was przegląd takiej gazety Lego Ninjago, wydanie specjalne. <clears throat> To jest numer drugi na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Kosztuje to dwadzieścia pięć złotych bez jednego grosza. Dość drogo, ale okej. Dostaniemy tu dwie figurki. Zane'a i Nindroida. No, oczywiście jakieś bronie czy coś. Saszetka z kartami i kartę limitowaną. Okej, dobra. Mamy też ko-, jakieś dwa plakaty, no i komiks. Dobra, otworzymy sobie. To są dwie fajne minifigurki z Ninjago. Chociaż już dużo razy mieliśmy tego Zane'a, ale to już w innym stroju. A Nindroida mieliśmy dużo Nindroidów, tak. Jezu, jak to trudno się otwiera. O, udało się. Mamy nasze karty. No to przyczepione karty są. Tutaj mamy kartę limitowaną Epicki Jake Kontra Mroczny Władca. Gumę tutaj. O. I mamy nasze fi-, o, trzeba sypć. O Jezu, naderwało się, no i ładnie. No i tutaj mamy nasze figurki dwie. To sobie założymy je potem. Na razie zobaczymy gazetę. Okay. Dobra, tu mamy jakiś magazyn Lego Star Wars. Komiks bez treści. Komiks. Komiks. Jakiś komiks też. Magazyn Lego Jurassic World. Komiks. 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 Yy, komiks. Plakat taki Lego Ninjago. O, pokażę wam taka do góry. Drugi jakiś taki. No i o, Jezu, plakat. Tu mamy magazyn Lego City. Tu mamy jakieś zadania. Tu mamy nasze figurce i konkurs.
Mamy o jakieś zadanie, jakieś zadanie mamy tu jakiś komiks chyba, czy coś takiego. Tu mamy pocztę, ktoś rysował. O. Mamy komiks jakiś krótki. Chyba. Mm. Tu mamy też komiks. Też. No i tu kolejny magazyn to będzie taki Kai i Ba Destruktor. No i tu mamy jeszcze, to będzie piątego maja. Na górze widzicie. Jeszcze tutaj mamy jakieś trzy inne magazyny Lego. I rozwiązane dalej. A tutaj jeszcze mamy magazyn Lego Ninjago. I z tyłu karty Lego Star Wars, które już są w sprzedaży. Okay, dobra, mm, teraz weźmiemy tą kartę, jak wam pokazywałem, już taka jest. Teraz otworzymy karty sobie z saszetki. W saszetce mamy Kaja. Otworzymy sobie. Mm. Kończymy sobie. O, czekaj. Musimy to jakoś zrobić tak, żeby nie... A, dobra, zobaczyłem już. Tu mamy kolarstwo artystyczne. Miłość podwodna Lloyda. Dzika Nia. Zrobimy tak, żeby nie zobaczyć. Zane i Cole w akcji Legacy. I Ultra Cole w otchłani. Okej. Takie mamy karty. Trafiliśmy oczywiście. Teraz otworzymy sobie figurki. Przyczepiło się tutaj. Okej, otwieram. Mm. Auć. Mm. Okej. Dobra. Wyjęliśmy tam na dole. Wszystko wysypiemy. Jezu.
A my się zobaczymy, jak ja zbuduję zabawkę. Znaczy zabawki. Dwie zabawki. <clears throat> Mamy takie dwie minifigurki. Jedna to Zane. Też robot. Naprawdę okej strój. Z tych nowych zestawów. Mm, tutaj widać jakieś takie części robota właśnie jego. Z tyłu ma takie. Większość tego stroju to biało oczywiście jest. W nogach ma jakieś szarfy też. Liny. I ma broń. Jakiś lód chyba. Kask. Taką twarz oczywiście. Z drugiej strony ma takie. Tak wygląda Zane. Tutaj mamy tego Nindroida. Naprawdę dobre wyposażenie. I naprawdę okej. Takie mocne. Bo na przykład tutaj piłę ma i tu jeszcze ma siekierę. Trzyma to po prostu. Ja tutaj odłożymy sobie tą broń. Jak wygląda tak. Ma jeden wyraz twarzy taki. A drugi taki, że po drugim oku jest tam maszyna jakby. Tutaj z tyłu ma jeszcze jakiś taki mm, jakby nie wiem co to jest. Yy, nie wiem co to jest jakby mm, jakiś plecak czy coś. No i ma czarne spodnie, jeszcze wam pokażę strój. Taki. Też jest dokładny na stół taki. Okej. No i wleciała głowa. Teraz weźmiemy sobie tą głowę. I tak wygląda magazyn z tymi dwoma figurkami. Jeśli filmik się wam podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję pod tym kanałem. No to do, no to do następnego filmu. Pa!